No, a tu faktycznie już zalany psia krew. Ty, popatrz, tutaj coś się Michał zakopuje ciągle, nie? No to tu może być śmiesznie. Co, bierzemy teraz tą bierzemy tą drugą trasą?
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest ta, tu jest ta glina dziadowska.
Tak, no wiem, wiem. Ty znowu zaczął trzeszczeć ten interkom, kuźwa.
Nie wiem. Tak.
No, dobra.
Czy próbuj...
Poczekaj, Darku, nie jedź jeszcze.
Interkom rozłączony.
Nie no, bokiem po wodzie to za głęboko.
Czekaj, Darka słyszę, a wszyscy?
Interkom połączony.
Tak?
No, ciebie, Dareczek, też jesteś?
Ja jestem. Tu się potopimy, to nie ma co, bo się unoramy jak świnie.
Dobra. No to wiesz, górą pojedziemy.
Chociaż, chociaż Daniel może spróbować jak chce, no.
Hehehe.
Ale musiał tyłem, tyłem.
Ale, ale nie masz wyciąg nie masz wyciągarki w sumie.
<laughs> No nie mam, no, ani to.
Dobra, jedź tamtędy. Nie ma.
To tutaj w lewo, tu tak, w lewo, no.
Oj, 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 oj. Nie wiem, co to tu będzie.
Co, oj, oj, oj. Mówisz? Aż tak źle wygląda?
No.
Nie, nie, tu, tu ja tu jechałem z Łukaszem.
No.
No troszeczkę tam, wiesz, nalajcie.
Ale tu będzie głęboko.
To ja testuję?
Kurde. No nie wiem, Daniel, kurde, tu będzie głęboko, fest.
Czekaj.
Nie wiem, nie wiem, czy to jest, jest sens.
A próbuj. Albo boczkiem weź tam za drzewkiem jakoś, bo na razie to ja stoję, kurde, w kałuży.
Nie wskoczę. Nie wskoczę za tym drzewkiem chyba.
Nie.
No właśnie, ale nie wskoczę, bo jest duża kolejna.
Aha, tam, no, no, no. To coś wy...
No dobra, to trzeba próbować środkiem.
To patrzymy, jak ci idzie.
No mówię, nie, źle.
Trzeba tylko nogi wyżej podnieść.
No, buta mam mokrego.
<laughs> No to pewnie wszyscy zaraz będziemy mieć.
Nalało mi się. Oj, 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 co tu się dzieje?
Tylko tam to może wiesz, niech najpierw ktoś przejedzie, kurde.
Kurde, lift robi swoje, nie przyhaczyłem prawie nigdzie.
No, no bo ty masz teraz najwyższy prześwit chyba, nie? Na tych ogarnięty.
A ja nie wiem, weź Łukasz, przypatrz, czy kręcą mi się koła w ogóle.
Czekaj, na razie to ja tutaj próbuję się, wiesz, nie zabić. Czekaj, co ci się koła kręcą? No kręcą się z tyłu koła.
Nie, <laughs> koła to dowaliłem.
<laughs>
Ale tu i tak nie prze... Je... Gdzie? O kurde, głęboczko, głęboczko.
No to jechać czy nie jechać, bo tutaj można objechać boczkiem.
Nie, nie jedź, nie jedź, nie jedź.
Nie jedź. <laughs> Nie jedź, nie jedź, nie jedź.
Chociaż Daniel to na tych kołach.
Kurde, przejechaliście, co ja nie przejadę, najwyżej się utopię, no.
No to idź tam, pro, idź tam prosto, tam prosto, bo ja wydygałem tam prosto ich.
Kurwa, mokro.
Daniel, ty przepłyniesz, spoko.
Buta zamoczyłem, co zrobi teraz?
To idź tam, idź tam prosto.
Ale tam jest głębiej chyba, Darku, bo czułem, że topił się już.
Ściągnąć buta. <laughs>
Znaczy topił się, no widziałem po swoim i, i czułem po swoim, nie?
Mięczak. Przyznaj, że miękka faja. A Dareczka tędy tu ciągnie, ciągnie do dziurki.
Nie, do tej głębokiej nie chcę.
Na pewno, na pewno ten.
Daniel, uważaj, bo tu jest właśnie. <laughs> To właśnie o tym chciałem powiedzieć. Że ty tego jeszcze nie pamiętasz.
O kurwa, tutaj dojebało.
<laughs>
Tutaj dojebało.
No i co? I tak jak tutaj mi jeden widz pisał, że wystarczy do C F-ki tylko wpierdolić opony wielkie, tak?
Stój, stój.
O.
Kurde, niepotrzebnie ci krzyknąłem, żebyś stał. <laughs>
<laughs> I teraz chuj.
Chodziło, no, chodziło mi o to, żebyś mnie nie ujebał, kurwa, całego.
<laughs>
Ale przejedziesz, zobacz jak one idą, jak traktorowe, chłopie.
Tak, kurwa tu...
No tak, takie opony to wiesz. Jak tam Darecki, jedź i sprawdzaj.
O kurwa, głęboko.
O kurwa.
Troszeczkę. Nie, no dobra, idę.
<laughs>
Tu już głębiej. O kurwa.
Czekaj, daj mu przejechać.
Ja nie...
O kurde. <laughs> Tu już głębiej.
Dobra, było. Nie jest źle, ale się wy, wypukał się elegancko.
A jak tam nogi? W sensie...
Na siedzeniu, ja.
No ja właśnie, słuchaj, ja położyłem sobie właśnie... E, klęknąłem sobie.
Ja siedzę na siedzeniu, ale... No, patrz dokąd miałem te...
Kurwa, patrz gdzie on ma wodę, zobacz gdzie on ma wodę.
No chuj, właśnie ja też zobacz, tutaj kurwa. Wtedy.
Czyli co, hisun jeździ, C F-ki też.
No nie, nie gaś go, nie gaś go.
Nie gaś go. <laughs> Ale przepukany chociaż.
Ty, a tamtędy nie, tamtędy nie pójdziemy?
Tak.
No kurczę, my nie pójdziemy, Darecki, no proszę cię.
Ale jeździliśmy tamtędy?
Wiesz co? Chyba tak.
<laughs> Ty, a wiesz, że ty masz całą, za przeproszeniem, dupę mokrą?
Nie wiem, no...
Nie wiem, czy to z wrażenia, czy od wody.
<laughs>
<laughs>
Ja zgrzałem się. <laughs>
Ja też okulary ściągam, bo mi parują, kurde.
Ja też się zgrzałem. No bo się zgrzaliśmy. Jak stare piczki.
Dobra, przejedziemy tam. Przejedziemy tam, a zobacz, czy tam jest na przestrzał daleko. Widzisz coś na przestrzał? Daniel. Jest światło w tunelu?
<laughs> Uważam, żeby to pociąg nie był. <laughs>
To jedź powoli, nie napędzaj się mega, bo to im więcej napędzasz się mega, to bardziej...
Nie, czyściutko.
A, no to jedziemy.
No to jedź, Darecki. Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
A gdzie ty tam przejechałeś? Prosto czy wy...
No to, to...
On gdzieś odbił w prawo zaraz.
Nie, tutaj zaraz wyjechałem to. Tam nie wiem, czy się da przejechać w ogóle prosto.
Da się, ale krza krzaczory są.
Wyjechałem. No właśnie, może sobie swojego kładzika jeździ.
E, tutaj to light w porównaniu do tego, przez, przez co przed chwilą przejeżdżaliśmy. Ty, tylko my tutaj wjedziemy w to bagno takie fajne, nie?
Śmierdzące takie.
No.
O, la la la, śmierdzi tu.
Oj, tam lekki aromat.
No i tu jest to bagno. Właśnie je mijamy.
Łocie, ale tutaj wertepy.
Tędy, tamtędy. Nie wiem, jedziemy, najwyżej się wpakujemy.
No, dokładnie.
Ile Daniel mam, bo...
Jeszcze, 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 jeszcze.
Pip, pip, pip.
Nie wiem, nie wiem, czy tam prze... Nie wiem, czy przejedziemy, ale zobaczymy.
Pamiętajcie tylko, że jak się tutaj zatrzymamy, to nas komary zeżrą, nie? A ja nie mam mugi, hehe.
Nie, no tu no, spokojnie jedziemy.
Nalajcie, rybaków nie ma, wędkarzów.
A jaką tym Mercedesem tam zjechał?
Z drugiej strony.
Tam drzewo jest przewalone.
Może się przewaliło za nim <laughs> wjechał.
Nie, no nie ma.
<laughs>
Znaczy, jak, jak wjechał?
A nie, jest, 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 no jest, ja.
Pilarze tutaj byli.
Ta, chrust zbierany był.
Tak, tak.
Znowu muszka?
Nie no, coś mi stanęło w gardle i jest tak jest.
I co, gdzie jedziemy teraz?
No w sumie tu już się nasza zabawa kończy na tym etapie. Bo tam, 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 za, bar- tam za bardzo nic nie ma.
No chyba, że przejedziemy, wiesz, dookoła, nie?
To tu było lepiej.
Słuchaj, no zawsze możemy zjechać i zobaczyć. Jakby co, to się cofniemy. Pamiętaj, że jak się zaraz nam słońce zajdzie, no to będzie takie mniejsze ryzyko wtedy, będziemy mniej podejmować ryzyka, nie? Po ciemoku to nas znajdą, jak już nas wilki zjedzą.
Wilki.
Ha.
Ostatnio dziki, teraz wilki, co wy?
No a co to, człowiek? Faununt und florunt. Bum, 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 bum.
Tu był jakiś płot szalony, zobacz.
Mówisz? Ano było coś.
O, Daniel, Daniel chcesz, Daniel, chcesz, chcesz wypróbować opony?
Danie, dajesz, kurwa.
O, o, o.
Tak, tylko ja chcę mieć blisko tutaj yy, do kręcenia wideo, bo coś mam dziwne wrażenie, że się wypierdoli. <laughs> Jedź tam za Dareckim.
To, to na tył tylko włączę, zobaczymy jak się zachowa.
Brum, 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 brum. Ja myślałem, że to będziesz bąki kręcił.
Nie mogłem, ale Darecki mi uciekł.
Bo Darecki eksploruje.
Nie, ja tutaj w ogóle tego nie widziałem wcześniej.
No ja też tego wcześniej nie widziałem.
No w ogóle co tu było, nie? Co tu się zrobiło? Chyba że wiesz co? Oni mogli zasypać.
Ej, płotek.
Oni, słuchajcie, mogli zasypać tam, wiesz, część zalewu i ta się teraz odsłoniła, bo nie dopływa woda. Dobra, ty chłopie, jedź, bo nas komary tu, kurwa, zeżrą nad tym.
Dawaj naokoło, dolimy to akurat.
Jak tam ci rzuca błotem, Danielu? <laughs> Czy nie?
Teraz, teraz tobie może tam rzucę.
<laughs> Nie, dziękuję, postoję.
Ale ktoś tu kładami napierdalał, bo są ślady.
No widzisz, się wiedzą jak się bawić.
Daniel, nie masz tych gumowców, nie?
<laughs> Były, leżały.
Chcesz, chcesz próbować przez środek, czy nie?
<laughs>
Na pewno, kurwa. Ty.
Ty, ale tu nie jest... Daniel, nie przejmuj się, tu nie jest na pewno głęboko.
Nie, no, znaczy...
Nie rób ze mnie dzika.
Nie, no tam chyba nie jest, żartowałem.
<laughs>
Ale tylny napęd, przedni napęd se włącz, ty. Bo ty, kurwa, możesz tym dzikiem z tyłu się, wiesz.
Kopać.
Ale on drapie, patrz.
No wiem, wiem, no.
Ja pierdzielę.
Drapu, drapu.
A ty, ty, ty na czym jedziesz? Na L C czy na czym?
Teraz na R, no. Ale kurwa, jak...
Kopiesz, panie. Dajesz teraz, zatrzymaj się i kurde, wiesz, przedni hamulec i depa na maksa. Na tył. Zobaczymy, jak się szybko wkopiesz. <laughs> Czekaj, ja podjadę i zobaczę. <laughs> Ale hamulec trzeba było. A ty czekaj, czekaj, dobra, nie hamuj. <laughs> Kurwa, ja, jak to się nagrało, to będzie śmiesznie. Nie na nas! Nie na nas!
Ty, ja nie potrzebuję ty.
Człowieku, zobacz, co on robi.
No widzę, widzę. Teraz to będzie nasz mistrz błocenia. Ty się nie wypierdol, weź tam dobrze, wiesz, cielskiem ogarniaj, bo jak się jebniesz w to błoto, to cię nikt nie będzie chciał nakłada wziąć. Chrum, chrum, chrum. Chrum, chrum. Pięknie. Myju, myju, jeb po ryju. <laughs> Się chłopak bawi, no.
A ty nagrywałeś czy nie?
No chyba tak. <laughs> Ty kurwo, nie będę zaraz nagrywał, kurwa.
I to na, ty, na tyle bez tego.
No, pięknie się wygramoliłeś, no. Widzisz? Ile? Prawie dwa koła, ile radości, nie?
Tak, cztery koła.
<laughs> Cztery, tak.
Ty, ale ty, ty mieciesz fest tyłu, ale weź tak spokojnie tutaj, bo nie chciałbym być oblabany cały błotem.
<laughs>
Kurwa, no. Ludzie będą myśleli, kurwa, co on ciągnik jeździł?
No na sto procent.
Nie, Daniel, no co ty, kurde.
<laughs> Jemu się odwaga włączyła dzisiaj, widzę.
Jak go utopisz, kurde, to powiem ci, tu nie, nie widać głębokości.
Ale Daniel, możesz spróbować, chyba że tu jest to takie z uskokiem, ale raczej nie.
Tamtędy pójdziemy.
A, zaufam wam. Bo ja głupi jestem.
<laughs> Słuchaj, ale wiesz, no. Jakby co, Daniel se kupi nowego, no.
<laughs> Nie róbcie ze mnie bambra, ja tylko na budowie pracuję.
<laughs> Dobra, to lecisz tutaj. O, czekaj, leć, kurde! Ale powoli, kurwa. Zobacz, czy ten, czy przejedziesz. Jak coś, to możesz wtedy, wiesz. Nie no, na razie jest total luz. Jeszcze jedź, jedź, jedź.
Ale przedni włącz, nie?
No, na razie jest okej, póki nie wpadniesz, no.
Ty, to co? Zobacz, co on na tych oponach robi.
Jest luz. Jedzie, jedzie.
A prze, przejedziesz tamtędy, Daniel?
<laughs> Będzie go kurwa teraz podkurwiał.
Ale nie środkiem, nie środkiem, tam jak ta trawka wystaje, tam jest płytko.
<laughs>
Ale patrz, już się grzebie, no już tu miękko, to się grzebie. Ale nie poszło, no lewo, lewo, lewo. Co ty, zobacz, gdzie jest. Zobacz, co on robi.
Dobra, to teraz Daniel przez środeczek. Przez środeczek, niczym się nie prze... Ty, a wiesz, jakby było śmieszne, jakby tu naprawdę było płytko i on by przez ten środeczek przejechał, <laughs> kurwa. <laughs>
Tylko problem jest taki, że jak staniesz, to żeby wyjść po linkę, to musisz po kolana do wody włazić, nie?
No. To prawda.
Nie no, jadę ten, co Daniel przejechał, powinienem przejechać.
No pewnie, że tak.
Chyba. Chyba. Co ty staje? Patrz, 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 patrz. Nie, ja się Daniela, Daniela kolejny się wrąbałem. Kurwa.
Nie no, ja tam wiesz, na lajcie, ale to jakoś mnie nie dziwi. No i Daniel na lajciku pewnie też, tak? Jedziesz tam, Daniel?
Noga, noga.
Noga wysoko.
Ty, ale, ale tu fajne tereny do... Zobacz, że tak błotnisty. No ty też bez problemu z opona.
Tak, ale teraz... Czekaj, weź Daniel, jak dojedziesz, to weź rozłącz znowu interkom, bo teraz Darka słyszałem tak, jakby kurwa z zagrobu nadawał.
Interkom rozłączony.
Rozłączony.
Interkom połączony.
Połączony. Adin, dwa, trzy, słyszymy się wszyscy?
Tak.
Ja.
Dobrze. Jagód. Jagód to tu się nie zbiera, słuchaj, nie ma pani, pani jagodzianek. Ty, a my wiemy, jak do domu wrócić? <laughs> Ty, może trzeba zmienić normalnie nazwę kanału na jakieś, nie wiem, wspaniała amfibię, kur... albo coś. Nie, no my tak naprawdę, wiecie, na lajcie jeździmy, nie? No są chłopaki, które by nam mogły klasę pokazać.
Kurwa, no ale te oponki robią robotę jedną.
Robią, robią.
Zaraz się...
To co, Darecki, właśnie próbujesz sobie uzasadnić, że chcesz je kupić, tak? <laughs>
Nie ma przyjazdu gdzieś. Nie ma, musimy wracać.
Na wstecznym?
<coughs> No. Panowie, bo tu nawet nie ma się jak obrócić.
Kurwa, ja tutaj nic nie widzę w tym. Eee, pizdenioskę.
A tu jest jakiś, czekaj, bo tu jest jakiś trawers pojechany. Czekaj, to ja sobie tutaj pojadę raczej z drugiej strony.
Tak, tak.
Bo tak na wstecznym.
No ciepło się zrobiło.
No nie?
No mamy piętnaście stopni.
No to ciul.
No jak na wieczór? Kurde, ty, ale te bagienka tu fajne były.
No.
Może wracamy z powrotem, po co my tam pojedziemy? Tam nie ma po co jechać, powiem ci.
Patrz, tak, taka, taka pierdółka.
Czekaj, tylko uważaj, Darek, bo tu masz trawers, ale dobra, okej, dałeś.
Bo tu było lepiej w sumie po tej stronie. Ja jeździłem z Miłoszem. Z Miłoszem jeździłem tu po prawej, to tam nic nie ma.
Mhm.
Tam nie ma po co jechać, a wędkarz na wędkarzu siedzi.
No, aha, no tak.
No to co, no to wracamy tą samą trasą, tak?
No chyba tak, no bo chyba, że, chyba, że chcesz, to dawaj na góreczkę, jadę dalej, żebyście wy się pomieścili.
No to dawaj, no to póki wiesz, nie...
A może i nie trzeba.
To wiedziesz? Czekaj, to co, bez elki jedziesz?
Tak, no.
A, Daniel wyrwał, wyrwał. Kierunkowskaz byś kurwa wyłączył.
Teraz nie można.
<laughs>
O, fajeczkę zapalimy na zielonej trawce.
Opa, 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 iha!
Dosyć.
Jaki ty uwalony jesteś.
Jebać to i tak, szczerze mówiąc, mam te mniej błota niż ostatnio, kurwa.
<laughs>